Now I don't really care what you call me, just as long as you don't call me rude. I bet they knew as soon as they saw me. Good night, it's over with, that's all she wrote. Streets like cold Chicago.
No i przegram, mamy się przegram. Na balon No i tak.
Może tam. Ej, gość.
A jeden, dobra, tak. Nie wiem. No tak,
Cześć, ja jestem Maniek, to jest Need for Speed World. Dzisiaj zrobimy przegląd samochodziku, który dostaliśmy ostatnio z kodu za 30 milionów zalogowanych użytkowników na Wordzie. No i dostaliśmy go z kodu, jest to kod, jest to samochód na zawsze, także cieszcie się. Kod oczywiście podam Wam w opisie. No i tak, co do wyglądu, to jest kwestia gustu. Niektórym się ten samochód bardzo podoba, niektórym nie. Mi akurat się średnio podoba, nie gustuję w takich autkach, nie podoba mi się. A jak się sprawuje, to zapraszam Was do wyścigu. Okej, mamy klasówkę dla B, Sprint, Rosewood and Lions. No i tak, mam tutaj skill na czas działania katapulty czy gwiazdkowe, no i perfect start 4 sekundy, a częściej to mam tu w sumie były Americana już niezłe, uliczne zainstalowane, a ja tu już mam parę wyścigowych w sumie. No i mam nawet niezłych przeciwników, nie wiem, jak mi pójdzie, ale mam nadzieję, że dobrze. O, jestem z tyłu. Oczywiście piekielne lagi, ale to udało mi się trafić w perfekta. Samochód posiada naprawdę mocne nitro. Nie takie mocne oczywiście jak Toyota MR2, czy BMW M3, czy Eclipse elitarna, ale jest to mocne nitro. Co do przyspieszenia też nie jest najgorzej, samochód nawet nieźle przyspiesza. VMAX nie testowałem, chociaż myślę, że nie jest źle. A w sumie to sami się przekonacie, każdy będzie miał ten samochód. Także sobie to przetestujecie już. Jedzie za mną cały peleton. Ziomala, także wspomogę się tu nitrem.
Co do prowadzenia, świetnie się prowadzi, naprawdę mocno skręca i jest przyjemność z jazdy, także mi już ten samochodzik bardzo przypadł do gustu w kwestii osiągów. Wygląda, no, może nie jest taki zły strasznie, jak to się tak może wydawać. Niektórym się bardzo podoba, ja znam takich ludzi, co gustują w tym samochodzie po prostu. Mi ta sylwetka to jakoś tak mało, mało się podoba, no, ale nie jest źle, naprawdę. Można tym samochodem wygrać, tak jak właśnie ja to chyba zaraz uczynię. Chyba że gościu będzie nitrował. Nie, już chyba mnie nie dogoni. To jest chyba BMW. Tak jest. Właśnie wygrałem wyścig. <laughs> No, także niezły kodzik nam dali na niezły samochód. Fajnie mieć coś takiego w garażu. Dariusz, śmierdziel, wygrałem. Sprawdźmy sobie teraz, jaki samochód ma części do tuningu wizualnego i czy w ogóle jest dostępny u dealera samochodowego. Także zobaczmy. Nie wiem co do ceny, jak ktoś przegapi już kod, to nie wiem, ile on kosztuje, a zaraz się przekonamy. Pakietów karoserii nie mamy, spoilery to chyba są jakieś takie, z tego co patrzyłem, no, dopiero się zmienił. Takie, nie wiem, niektórym się podobają, ja wolę ten stokowy, jest najbardziej fajny i masek nie mamy. Podoba mi się w tym samochodzie te takie kołpakowe felgi, takie fajne są, podobają mi się w tym samochodzie. Dobra, zobaczmy sobie teraz jeszcze, ile kosztuje to Audi A1 Clubsport. Gdzie to jest Audi, Audi, Audi? Ile jest w ogóle? No nie ma chyba. No nie ma tego samochodu, ale wiem, że kiedyś było za boosty i chyba się nie opłacało za bardzo. W każdym razie, jeżeli nie przegapicie kodu, będziecie mieli sobie w garażu takiego małego koksika, które możecie wygrać, jak widzieliście, wyścig w klasie B. Nie wiem, czy się opłaca go robić do A, chyba nie. Nie wiem, ja mam tu w sumie w nim słabe części jakieś tam wyścigowe, ale nie opłaca się chyba moim zdaniem. Kod jest podany oczywiście w opisie. Myślę, że już wszyscy będziecie mieli ten kod, ale dla spóźnialskich jak najbardziej. Dobra, ja Wam dziękuję za wyświetlenie. Trzymajcie się, na razie, cześć.